By stracić prawo jazdy w Polsce, nie trzeba wiele. Wystarczy przekroczyć prędkość w mieście o 50 km na godzinę. To efekt nowych przepisów, które obowiązują od poniedziałku i na mocy tychże nowych przepisów już 144 polskich kierowców straciło prawo jazdy na 3 miesiące. Prawo jazdy można stracić także wtedy, gdy w samochodzie jadą o dwie osoby więcej niż przewiduje to dowód rejestracyjny, czyli w samochodzie przewidzianym na 5 osób jedzie 7 bądź więcej. Wówczas prawo jazdy jest zatrzymywane na 3 miesiące. Jednak jeśli osoba, która mimo tego zatrzymania nadal prowadzi samochód, będzie musiała liczyć się z tym, że zakaz zostanie przedłużony na pół roku. Jeśli złamie ten zakaz po raz wtóry i w ciągu tych pół roku zasiądzie za kierownicą, traci prawo jazdy i musi od początku robić kurs i zdawać egzamin. Surowe kary dotyczą także pijanych kierowców i są znacznie bardziej srogie niż dotychczas. Dziś każdy, kto jest zatrzymany za jazdę na podwójnym gazie, straci prawo jazdy na minimum 3 lata. Natomiast jeśli ktoś spowoduje wypadek prowadząc pod wpływem alkoholu, będzie musiał liczyć się z tym, że prawo jazdy utraci nawet na 15 lat. Dotychczas najwyższa kara to 10 lat, w związku z tym jest to jeszcze bardziej dotkliwa sankcja. Będziemy musieli liczyć się ze srogą grzywną, minimum 5000 złotych, jeśli to jest pierwszy raz, natomiast jeśli ktoś zostaje złapany po raz drugi, to minimum 10 tysięcy. Prawo jazdy łatwiej będą mogli także stracić młodzi kierowcy. Wystarczy, że w ciągu 2 lat od wydania dokumentu 3 razy przekroczą dozwoloną prędkość lub popełnią inne wykroczenie w ruchu drogowym. O to na naszych drogach nie trudno, dlatego ci młodzi kierowcy będą pod dodatkowym batem ze strony policji. Warto także pamiętać a propos młodych ludzi o tym, jak przewozić dziecko. Zmieniły się przepisy. Dziś nie liczy się to już, że maluch skończył 12 lat i może jechać bez fotelika. Teraz, by dziecko nie musiało jeździć w foteliku, musi obowiązkowo mieć więcej niż 1,50 m wzrostu.